Po 30 latach Euromontana spotyka się w Krakowie. 30 lat temu to właśnie w tym miejscu zaczęła się dyskusja o górach. Pokazujemy dobrą współpracę z naszymi sąsiadami z województwem podkarpackim, czy też ze stroną słowacką. Wszystko po to, abyśmy jasno mówili, że Karpaty są dla nas bardzo istotnym projektem, bardzo istotnym produktem turystycznym.
We think that cooperation is really relevant because we learn one from the other and we are more powerful if we unite our voices and our messages. And also it's really important for not feeling lonely, because when you are in the mountain territory, you are far away from others and then you feel isolated. So it's really important to have these places of common debate to feel that you are not alone.
Regiony górskie, które obejmują w ramach współpracy trzy województwa, czyli zaczynając od podkarpackiego, nasze małopolskie i województwo śląskie, zwróciliśmy uwagę na to, że rejony górskie są ważne, nie tylko turystycznie wtedy, kiedy chcemy pójść i zobaczyć piękno gór, ale ważne są dlatego, że mieszkają tam mieszkańcy, których chcemy zatrzymać.